Witam serdecznie. Dzisiaj sobota, dziewiątego marca. Piękna pogoda. Jest godzina siódma trzydzieści. Umówiłem się z Rajmundem o siódmej czterdzieści. Jedziemy dzisiaj na wykopki jakieś pięćdziesiąt kilometrów od Norwich. Jedziemy z klubem, także będziemy dzisiaj kopać na polu. Jedziemy szukać skarbów. Te pole powinno... Mam duże nadzieje, jeżeli chodzi o znaleziska. Także trzymajcie kciuki i oglądajcie. Do następnego. A któż tu jest? Dzień dobry.
Dzień dobry. Ciężką kasiurę chowam.
Ciężką hasiurę. Ty to jest zarobiony jesteś już, widzę.
No. Cześć Artur.
Cześć, Rajmund. Gdzie jedziemy dzisiaj?
Je no jedziemy na komercyjne kopanie.
Komercyjne kopanie i co? Znajdziemy dzisiaj znowu złoto?
No myślę, że dopełnimy nasze pojemniki ze złomem.
Dobra, to że ja ci życzę hamerka, a ty mi życz Rzymka dzisiaj.
Też hamerka. Rzymka.
Tak.
Dobra. Mamy wszystko, tak?
No dobra, mamy wszystko. Umówiliśmy się na stacji. E, jedziemy na dwa samochody.
Cukiereczka?
Także dziękuję.
Proszę.
Także y, jedziemy w drogę. Mamy jakieś pięćdziesiąt minut do celu. Dobra. Widzimy się na miejscu. No słuchajcie, dojeżdżamy. Znaczy ja dojeżdżam na miejsce. Rajmund się ciągnie za mną. Jesteśmy w bardzo ładnej miejscowości. Hołd się nazywa. Piękna pogoda jest. Marzec, wszystko się budzi do życia. Także no, bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. Póki co. Póki co. No dobrze, to do zobaczenia.
No i jesteśmy. Strzałki nas, nas prowadzą tutaj. To jest to pole. Prawdopodobnie. Raymond się za mną wlecza. Jest Steve. No słuchajcie, to jest pole. Piękna okolica. Normalnie aż dech zapiera. Więcej ludzi przyjeżdża. Raymond robi zdjęcia.
No tak.
O, jak na kempingu. Normalnie tutaj ludzie przyjeżdżają chyba z namiotami, bo to jest dwudniowy wypad. Także, także można sobie rozbić namiot i jutro znowu kopać. Ja wracam dzisiaj, ale będzie fajny dzień. No dobra, czekamy wszyscy teraz na znak sygnał. Ustawiamy się. Kto pierwszy na pole, ten znajdzie hamerka. <laughs> Gotowy na znalezienie skarbu?
No tak, no.
Dobrze.
Ale zakłócenia, o Boże.
Raymond jest zawsze gotowy na znalezienie skarbu. Wow, off you go i lecimy.
Go, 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 go. Run.
Run. Run, Forrest, run.
Run, Forrest. Oh, I know, it's terrible, isn't it? It's bloody terrible me using headphones.
Dobra.
Believe me.
Włączę się przy pierwszym lepszym sygnale. No i jest pierwszy sygnał. To okazał się... Pierwszym sygnałem okazał się arsenowy guziczek. Pęknięty niestety. E, arsenowy, czyli zrobiony z, z metalu arsenowego.
Jakkolwiek by to yy, powiedział. Arsen. Arsenowy guziczek. Do następnego. Włączam się z drugim sygnałem, takim kolorowym. Także zobaczymy, co to może być tym razem. Co to może? Tu coś jest, tu coś jest. O! O! Proszę Państwa, jakaś mała łuska. Nie wiem, od czego to może być taka mała łuseczka. No bardzo mała. Dobra, idę dalej. Do następnego. Tu mam bardzo podobny sygnał. Bardzo możliwe, że, że druga taka. Ech. O, się nie myliłem. I się nie myliłem. Druga taka mini, mini łuseczka. Z małym, z małym kalibrem. Dobra, lecę dalej. No, na razie nic nie udało się znaleźć do tej pory. Ale idziemy do Rajmunda. Podobno ma jakąś monetę. Zaraz zobaczymy, co to jest. Co masz, Rajmund?
Jakąś monetę. Niezidentyfikowaną.
Nie zidentyfikować. To dawaj ją zaraz postaramy się zidentyfikować.
Zobacz sobie. Czy jakiś żeton, czy coś, nie wiem.
O, to jakiś...
Jakiś guziczek. Ale fajne.
Jakiś coś, coś od czegoś.
Coś od czegoś. No name.
No, no.
Tam gościu Rzymka wykopał niedaleko mnie.
O, proszę bardzo. To jest guziczek, panie.
To jest guzik, mówisz?
Tak. Tu ma spłaszczone,
Aha, myślałem, że monetka, no.
bardzo cieniutki guziczek.
No ale fajne.
Nie wziąłem okularów oczywiście, ale tak mi się wydaje. Kolejny sygnał. trzydzieści jeden. Dokładnie tutaj. trzydzieści jeden, trzydzieści trzy. Zobaczmy, cóż to będzie. Tu coś jest. Tu coś jest. Ołów. Ołów. Ołów.
No, tu takie muchy latają, że krowy pod ziemię wciągają. Dobra. Idziemy dalej do następnego. No i znowu idziemy do Rajmunda. Podobno ma rzymską monetę. Pokaż, panie Rajmund.
Kurwa, ale, ale powiem ci szczał.
Szczał?
Kurwa.
Pokaż szczał.
Aż gościu mi zazdrościł te.
Ja, ja przyjechałem po Rzymka, nie ty. To jest to?
No. Masz oczko. Piękny, piękny stan.
No jest. Czekajcie, bo zasłaniam.
Piękny stan, nie?
Tak wygląda połówka denarka.
Srebrnego.
Prawdopodobnie denarka.
Srebrne.
Srebrny, srebrny rzymski, prawie dwa tysiące lat, tak?
No. Czasów,
No świeci się, jakby wczoraj była
przed czasów Chrystusa.
obracana w, w handlu.
Piękne.
Cześć, zobaczymy, co to jest.
Jest.
Jest. Pierwszy Rzymek.
No. Srebrne. Bo kiedyś znalazłem, ale miedzianego.
Po... No widać na nim. Widać, widać, tak.
Ładne, czytelne, nie?
Bardzo ładnie. Pięknie, panie.
Jest. Piękny stan, nie?
Bardzo ładne. Gratuluję.
Kurde, w szoku jestem normalnie. No jestem.
Wcale się nie dziwię.
<laughs> Normalnie szok.
Tylko szkoda, że połówka, ale dobre i to.
Połówka, no. No tak, no.
Dobre i to. Dobra, to ja idę dalej szukać swojej drugiej połówki, tak?
Idziemy dalej. No tak, no.
<laughs> To na razie.
Do następnego.
No nie za wiele sygnałów tutaj jest. Ale nagrywam kolejny. Może tym razem. Tutaj coś jest. Cóż to jest? To jest kawałek hmm. jakiegoś korka chyba, albo nie wiem czego. No nic ciekawego. Jakiś aluminiowy taki Nie wiem, jak to nazwać. Stopek? Stopek. O. Dobra, idę dalej. Idę coś zjeść teraz. Zgłodniałem. Także zrobię sobie krótką przerwę i wracam na pole. Do następnego. A teraz znalazłem taką klamerkę, kawałek klamerki. Bardzo ładnie zdobiona. No ale generalnie, no cóż mogę powiedzieć. Mało jest sygnałów. Mało sygnałów, mało śmieci. Dużo żelastwa jest. Dużo takiego zakopanego żelastwa wszędzie rozoranego. Ale to zawsze się zawsze się niestety zdarza. Pełno tego na polach. No dobra, idę na drugie pole teraz. Na tym drugim może coś wyjdzie. Dobra, włączę się zaraz przy pierwszym lepszym. Nara.
That's a lovely Roman.
Do you want the wire cutter so you can...
Oh, is it another Roman?
No, oh, the lovely Roman.
Oh.
That is tops, that is. That made my day if that was...
Wow.
Bang on, isn't it?
Lovely.
So, are they cast? Because they aren't like... Oh, they, they're not like hammered, are they? You know, like a hammered, a, a silver hammered.
Uh, yeah, they are hammered.
Wow, different.
Yeah.
Yeah.
Yeah, completely different.
Fucking big hammer, eh?
Yeah, and a die. Bang!
Yeah.
So,
So many details on it.
Yeah, and there's letter on the
what what year?
Yeah.
back.
What ruler?
All right.
I'm going to see if I can read it.
Taki sygnał, że mało mi uszu nie rozerwało. A zobaczymy, co to jest. Na razie. O, coś tu. Coś tu. O, jest, jest, jest. Jest coś, jest, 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 jest. Hmm. Spłonka po pocisku, to jest tego łuski od strzelby. Taka wielka. No nic, ładny sygnał był. Idę dalej. Widzieliście tego, tą rzymską monetę przed chwilą? Tak, znaleziona na tym polu. Niewiele ich jest, także trzeba naprawdę się nachodzić, żeby znaleźć taką. dwa tysiące lat historii. Coś pięknego. Dobra, idę szukać swojej. Do następnego.
A, zobaczmy ten sygnał. A, a, od razu. Od razu na wejściu. Kolejna spłonka od shotguna. O, długo, długo nic. No ciężko jest, naprawdę ciężkie warunki. O, świeżo w miarę zaorane i chodzi się po tym jak po gruzie. O, dobra, godzina pierwsza. Godzina jest pierwsza. Zrobiłem ile kroków? O, już dziesięć tysięcy zrobione. dziesięć tysięcy kroków. Piękna pogoda. Także idę dalej. Idę dalej szukać Rzymu. Do następnego. O kurczę, trochę się wystraszyłem tym razem. Bo zobaczyłem coś takiego w dołku. Nie wiem, czy to widzicie. To jest kawałek lotki od pocisku moździerzowego. To leżało sobie tak, o, o tutaj. Także mogło trochę. No słuchajcie, znalazłem coś, jakąś krągłość. I może ja mam swojego Rzymka. Zaraz go wyczyszczę. Wezmę szczoteczkę. Wezmę szczoteczkę, jak ją znajdę. Tak, czyszczę szczoteczką do zębów. Słuchajcie. Ja mam swojego Rzymka. Pokiereszowany. Ale jest. Jest moja pierwsza rzymska moneta. Nadal nie wiem, nie jestem tak, jestem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale no myślę, że to jest brąz. Jeszcze ją trochę obsikam wodą, zobaczymy. Umyjemy. Ogryzek, bo ogryzek, ale byłoby superb.
No niestety nie, nie wziąłem okularów. Chyba. Nie, nie wziąłem. Zostawiłem w samochodzie. Ale jest to brąz. Jest to brąz na pewno. Teraz zobaczę jeszcze detale. Hmm. Upsi daisy. <clears throat> Dobra, słuchajcie, ja muszę to zidentyfikować, bo nie jestem na razie pewien. Także nie chcę się przedwcześnie cieszyć, ale... Hmm. Albo jakaś plomba. Ale plomby były ołowiane, a to jest takie... Dobra. W każdym razie coś takiego, coś tu widać, coś tu widać. Wy nie widzicie tego na GoPro. Ciężko jest zobaczyć, także zrobię zdjęcie później telefonem i może będzie więcej detali widać. Do następnego.
Bo plomba.
Proszę Państwa, jest potwierdzone.
Plomba, tak.
Nie, nie, to jest Rzymek.
Ale duży.
No, krzywo nawet bity taki. Pokaż.
Mamy po Rzymku.
No.
Ale gruby kurwa, nie?
Mamy, mamy po Rzymku. Haha. Dobra, mój pierwszy Rzymek jest zaliczony. Ogryzek, bo ogryzek, ale czekał na mnie dwa tysiące lat.
Nie srebrny, ale warto.
Się powtórzę jeszcze raz.
No jakby, jakby nie było.
Dużo Rzymków to wychodzi generalnie na tym polu. No dobra, idziemy dalej. Od Rzymu po drugą wojnę światową. Kolejna militarka znaleziona na tym polu. Mauzerek prawdopodobnie, albo jakiś, jakiś inny jegomość. No dobra, do następnego. Kań-, czas kończyć tą nierówną walkę. Jest godzina za dwadzieścia trzecia czasu londyńskiego. Tak?
No tak no.
I jak tam?
Pakujemy się. No dobrze.
Dobrze?
Ja tam zadowolony jestem.
Jak nowy sprzęt się sprawuje?
Dobrze. Bardzo dobrze. Za dużo, za dużo, za dużo żelaza.
Rajmund ma nowy detektor. Także no bardzo dużo żelaza mi się udało Trafić. O, tu Rzymka, ogryzka, taką stalówkę. No, stara stalówka. Nie wiem. Nie wiem jak stara. No i taką zdobioną klamerkę jeszcze. A tak to reszta śmieci, już połowę wyrzuciłem, także tutaj ten co mało zawału nie dostałem. Dwie łuski, shotguny, ołów i jakieś tam kawałki blachy miedzianej. I to by było na tyle z tego rzymskiego pola. Także mój pierwszy Rzymek. Piękna okolica. Jutro jest jeszcze jedno kopanie, ale już e, sobie raczej daruję. Tak, panie Rajmund? Także żegnamy się
Ze Steve'em.
ze Steve'em, z, z wami się żegnamy i miłego oglądania następnym razem.